Słuchajcie, dzisiejsze śniadanie zaczynam dużo więcej niż wczoraj od razu. A dzisiaj nasze śniadanko to tak się prezentuje elegancko. Słuchajcie, dokładeczka. Czy przegiąłem, jeszcze jedna dokładka. A hotel tak się prezentuje. Słuchajcie, ja już pokój zdałem, ale jeszcze bagaże sobie zostawiłem na parterze i kręcę się tu po uliczkach, trochę tam jeszcze w lobby kawę piję, coś robię na laptopie. A teraz idę się jeszcze przejść na drobne zakupy. Z wieczora jadę na lotnisko, znaczy późnym popołudniem i lecim dalej. Tą okolicę już znacie, tutaj od paru dni przebywam i łażę, ale ładnych widoków nigdy za dużo. I tu też już byliśmy, ale tak jak mówię, nigdy za wiele. Ja tu już byłem, ale tego nie widziałem. Jeszcze raz te drzwi tutaj, to już pokazywałem i tak jak wam mówię, odkręcaj ta wszystkie drzwi, stawiajcie jedne przy drugich i stworzycie atrakcję turystyczną, tylko trzeba to dobrze ująć. Tak już poszedłem poza turystyczne miejsca, jest tak tu fajne siedziska, a tam stary Chevrolet jeszcze też. Taki pchli targ. Można sobie fotel fryzjerski kupić, kurę, koguta. O, teraz tutaj z drugiej strony ujęcie na te, na tego Chevroleta i te stoły. No, tutaj takie tereny mniej turystyczne i mniej się dzieje, no bardziej mieszkalne byśmy powiedzieli. Choć to jest cały czas ta sama dzielnica, tylko tu już są takie, że tak powiem, ona jest też podzielona na sekcje i tu jest już sekcja mniej turystyczna, mieszkalna, jak widać. Słuchajcie, tutaj pośród herbaciarni, gdzie widzicie mężczyźni starsi siedzą, jest to, co szukałem, czyli taki oto kebab. Tylko niestety jest zamknięty teraz. Ale tu jest otwarte, ale nie ma czegoś takiego. Tutaj bardziej pod turystów. Flagi angielskie, niemiecka, rosyjska i wszechobecne mewy. A tu takie właśnie herbaciarnie, gdzie sobie panowie starsi siedzą i piją herbatkę. Kolejne starsze auto, nawet nie wiem, co to za auto. Wszechobecne koty tutaj na mieście. Tam w tej przemiłej knajpce też pani dokarmia właśnie kota. Tam drzewko ładnie tutaj sobie wyrosło i pan pod drzewkiem sobie siedzi. Tutaj kepsik zamknięty niestety, ale to właśnie taki, o, o co chodziło, ale tu jeszcze znajdę, bo tu widzę, jest tego więcej i taniej i będzie bardziej oryginalnie, mniej pod turystów. Kolejny kocur, zresztą jest ich pełno. O, tu dopiero chyba otwierają, bo tu też jest, widzicie? Coś ciekawego.
I zaraz tu wejdę i zjem. Jestem u pana, pan mówi, że dopiero będzie rozpalał.
Finish, finish.
Finish, yeah. Że o, o, o czwartej. Four o'clock. Okej. I kolejny kod. O, o czwartej, tak? Dobrze, akurat pan podjechał teraz, nie? O czwartej, ja się powinienem jeszcze załapać. Tylko ja z walizkami tu nie przyjdę. Walizki są w hotelu zestokowane, zestorage'owane. I, i co? O tutaj też fajna uliczka. Panowie sobie tu siedzą i piją herbatę. To Polki powinny być zadowolone z mężów Turków, bo to u nas to by siedzieli i piwo pili, a tutaj piją herbatkę. Chociaż też pewnie tureckie baby. Znowu na tą herbatkę poszedłeś i siedzisz z kumplami. Muszę zobaczyć, o której mam samolot. Czy o dziewiątej, czy, czy o jedenastej wieczór. I tak sobie dostosuję, jak będzie tam o jedenastej, ja muszę zobaczyć, nie? Bo ja lecę teraz do innego kraju. Zgaduj tak, gdzie lecę. Dobry ziomek jedzie. Oczywiście kobieta blokuje cały ruch. Poduszki, kołdry, latające dywany. Kobieta zablokowała, to ten od dywanów wjechał tyłem. <laughs> Żeby ją przechytrzyć. Nie żartowałem, tu ziomek naprawdę ma dywan na sprzedaż. Pewnie latający. Tak jak wam mówię, czasem trzeba wyjść poza te turystyczne okolice. Nie, ja sobie zrobiłem po prostu zakupy tutaj towarów koncesjonowanych, byśmy to nazwali. Bo na tamtej dzielnicy nie było, a tu normalnie znalazłem sklep. Ja już jestem pod hotelem moim. Tutaj ten antykwariat, co obok, co już nagrywałem. Tutaj są dwa te Brytany, Misiek i kumpel. To już w środku było nagrywane w poprzednich odcinkach. Moje walizy stoją jak stały. Idę do publicznej, prywatnej toalety. To wa, ja, wasz ulubiony youtuber. No i dobra, tu będę teraz siedział, pracował. Muszę zobaczyć, o której mam ten samolot cały. I no i tak dostosować plan, bo może na tego kebaba, ale nie chce mi się, bo tam jednak trzeba te piętnaście minut iść, nie? A piętnaście w jedną, piętnaście w drugą, robi się pół godziny łażenia. Niepotrzebnie spalam kalorie, które drogo mnie tu kosztują. No może nie drogo, ale zawsze. Zobaczymy. Słuchajcie, także lecę na tego kebaba, co tam widzieliście, co miał później otworzyć. Jest Misiek z nami. Tutaj widok na Golden Horn. To chyba to auto, co wcześniej nagrywałem. Jakieś T miało na grillu. Nie wiem, co to jest. Tutaj Honda Civic. Dobrze stuningowana.
O, to taki podobny. Te to może Toyota. Słuchajcie, ja muszę wypłacić pieniądze z banszmalcomatu, bo może się okazać, że w tamtym kebabie nie można płacić, że to będzie kawał drogi. I tutaj ten Chevrolet stoi, co już znacie. Fajna miejscówka. Podoba mi się. Szczególnie ten Chevrolet i te krzesła tam. I szmalcomaty są tutaj, to wypłacę trochę pieniędzy. No, myślę, bo mam sto pięćdziesiąt tych ichnich. To myślę, że coś kupię, nie? Akurat. Mam równe sto pięćdziesiąt i mogę kupić Adana Durum za sto pięćdziesiąt, więc kupię. Zamówiłem to wszystko, co miałem, Adana Durum i takie coś dostanę. Są koty też. Patrzcie, jakie kotlety tutaj się robią. To wszystko dla mojego kebaba. Wow, robi wrażenie. Się gotuje.
Bu, buraya tavuk dürüm attım.
Bir tavuk dürüm abi.
Bir de Adana dürüm.
Tamam, Alfa dürüm tamam.
Tamam.
Keps już się robi. No, dzieje się u nas. Kepsy są robione. Patrzcie, wchodzi.
Evet abi. Gördüğünüzde de geliyor, Urfa'da geliyor abi.
To o to chodzi. Wjazd na kuchnię. Ja dostałem swojego. Czy dobry kebab Turcji? Dobry. Ale z góry mówię, że polski lepszy. Idę jeszcze na jednego kebaba, bo się nie najadłem jednym, to idę na drugiego. Jeszcze Ariana zjem. No i tam mi robi. O, w picie taki. Będzie dobry. Po drodze. To jest moc kebabów. Taki będzie tytuł. Zobacz to. Jak to się robi. Jest pita. O, jeszcze sobie nawet mogę spróbować. O, ładło. Dobry kurczak. Mm. Robi wrażenie. Kebab to kebab. Słuchajcie, ja chyba zaraz powinienem być, jechać na lotnisko, ale tu mi jeszcze pani robi mojego kepsa, więc czekamy. O, ar... Thank you. Zobaczcie, jaki dobry kebab. This, to jest kebab. I to jest ten Arian, czyli ich kefir. No i to mi się podoba.
Czyli kolejny kebab, kolejne miejsce. Zupełnie inny, w picie. I ten najbardziej mi przypomina polskiego, najlepszy. Ale co by nie mówić, polski i tak lepszy. W Polsce na pewno lepszy. Słuchajcie, tak jak mówiłem, polski i tak jest lepszy, to nie był zły. Dobra, lecim, bo się spóźnię na samolot do nowej destynacji, a lecę do Zgadujta. Bye bye.
Bye, thank you.
Mm. No, to było dobrze. I miło przynajmniej, nie? Tak zauważyliście.
One minute.
Aha. O, też mam szczura. Szczur, surykatka, nie wiem. No.
My name is Nematullah. Şey Nematullah nereden çıktı?
O. Emar.
Ömer. Yes, bu Ömer.
Emar.
Ömer, bu Ömer.
Emar.
Yes, Ömer. Ömer.
Ja mam taksówkę tam, muszę jechać. Widzicie, jadę, cała ulica mnie żegna.
Liman bul, aynen.
Dobra.
Umudum o, liman bulursak kurtarır da.
Dobra, jadę na lotnisko. Jak nie zdążę, to będę tu siedział.
Dediler ki ikinci kaza olsun olmasın hiç önemi yok. İlk kazada yüzde dosyayı açtılar. Diyorsan benle o günde. Girmedikten sonra benim için bir ben tanıyorum babasını, Can Tanıcıoğlu'nu.
Dojechałem. Tu dziewczyna Turczynka zatrzymuje albo puszcza. Piękne nowe lotnisko. Lotnisko wewnątrz też robi wrażenie. No to jesteśmy już za bramkami bezpieczeństwa. Czyli wszystko, tylko do samolotu wsiąść i odlecieć. A gdzie? To się okaże. Idziemy na bramki. Po drodze na duty free zawsze jakieś zakupy się zrobi, nie? Trochę pieniędzów trzeba wydać, przepalić. Dobra, wchodzę tutaj. Chyba się pogubiłem. Byłem w kiblu i wyszedłem nie tymi drzwiami. Gdzie ja mam teraz iść? Mi samolot ucieknie zaraz. Ja bardzo często jestem spóźniony na te wejścia na gate'y, bo gdzieś pójdę. Chodzi o te palarnie. Zawsze gdzieś polezę, a teraz wyszedłem do kibla. Kible miało drugie wyjście, poszedłem w ogóle w drugą stronę. Nim się zorientowałem, że to nie tu. Słuchajcie, krajobraz iście księżycowy. Zaraz lądujemy na księżycu.
Алматы. До скорой встречи.
Dobra, słuchajcie, ja już doleciałem do mojej dzisiejszej destynacji i będziemy zwiedzać. Wiecie, gdzie ja się wpierw udaję, już widzę, tam jest taki znak, że można.